Cześć, witam Cię na moim kanale Budzenie się do siebie z serii Moje refleksje. Dziś przychodzę do Ciebie z tematem, który, choć wydaje się prosty, wcale taki nie jest. Małe kroki, które zmieniają całe życie. Wiesz, kiedy nagrywałam poprzednie odcinki tego cyklu, widziałam bardzo wyraźnie, że prawdziwy sukces, ten wewnętrzny, rodzi się nie z wielkich deklaracji, nie z fajerwerków, nie z mocnych postanowień, ale z małych, cichych ruchów, które robimy wtedy, kiedy nikt nie patrzy. I zaczęłam się zastanawiać, dlaczego te małe kroki są takie trudne. Dlaczego ja czasem łapię się na tym, że wolę mieć wielką wizję, wielki plan, a te najmniejsze, najprostsze działania odkładam. I w pewnym momencie dotarło do mnie, że te małe kroki konfrontują mnie z prawdą, z tym, kim ja naprawdę jestem tu i teraz. Bo duże wizje są bezpieczne. One są kiedyś, one są daleko. Natomiast mały krok jest tu, już natychmiast. On pokazuje moją gotowość albo jej brak. I wtedy zadałam sobie ważne pytanie. Czy ja naprawdę chcę tej zmiany? Czy ja po prostu lubię o niej mówić? Dla mnie to było bardzo poruszające. I kiedy tak zaczęłam to w sobie obserwować, pojawiła się we mnie kolejna myśl. Taka bardzo, bardzo mała, ale bardzo prawdziwa, że te wszystkie małe kroki to tak naprawdę to jest moja własna deklaracja. Ja zobaczyłam, że one nie są dla świata. One nie są po to, żeby ktoś je zauważył. One są dla mnie i tylko dla mnie. Mały krok jest jak mój własny szept. I tylko ja go słyszę. I dopiero z tych szeptów ja zaczynam czuć swoją siłę. Bo tak naprawdę moje życie nigdy nie zmieniało się wtedy, kiedy ja ogłaszałam wielkie plany. Ono zmieniało się wtedy, kiedy robiłam jedną małą rzecz. Inaczej. Jedną, nawet niekoniecznie spektakularną. I zaczęłam widzieć, jak ogromną moc ma ta drobna zmiana kierunku.
A potem zobaczyłam jeszcze coś, co wcześniej zupełnie mi umknęło. Coś, co było dla mnie lekcją pokory. Bo każdy taki drobny ruch pokazuje mi, że ja cały czas jestem w procesie i że właśnie mały krok pozwala mi to zrozumieć. To jest coś takiego, czego ja się wciąż uczę. Być w drodze, nie być gotowa, nie być idealna, pozwalać sobie nie wiedzieć, pozwalać sobie mylić się, pozwalać sobie wracać. I to jest dla mnie trudne, bo ja lubię działać szybko, a te małe kroki uczą mnie delikatności do siebie. I wiesz, im dłużej to obserwowałam, tym wyraźniej widziałam jeszcze jedną rzecz, że te małe kroki, choć takie niepozorne, uczą mnie czegoś, czego ja w życiu najbardziej potrzebuję. Uczą mnie cierpliwości do samej siebie. W poprzednich odcinkach mówiłam o prawdzie, o sobie i o tym, jak przestałam gonić za uznaniem z zewnątrz. I kiedy zaczęłam robić te drobne rzeczy dla siebie, zauważyłam, że tam nie ma od razu efektu, nie ma nagrody, nie ma oklasków. I wtedy we mnie pojawia się taki moment, czy ja wierzę sobie na tyle, żeby robić to bez efektu? Przynajmniej na początku? Czy ja mogę zaufać sobie wcześniej, niż zobaczę rezultat? To jest dla mnie ogromna lekcja. I zaczęłam wtedy patrzeć na siebie z boku, trochę jak na filmie. I zobaczyłam, że te małe, moje kroki, one wcale nie wyglądają jak coś wielkiego czy wyjątkowego. One są zwyczajne, codzienne, a jednak zmieniają wszystko. I tak sobie pomyślałam, jak właściwie wyglądają te moje małe kroki. To mogą być naprawdę drobiazgi, takie, które kiedyś uznałabym za nieistotne. Dla mnie to jest teraz na przykład 5 minut ciszy rano, zanim dotknę telefonu. Jeden świadomy oddech, zanim zareaguję impulsywnie. Jedno zdanie prawdy, które powiem do siebie, gdy patrzę w lustro. Odmówienie czegoś, co czuję, że mnie przeciąża. Albo zrobienie czegoś, co odwlekałam, bo wydawało się za małe, żeby zmieniło cokolwiek.
A jednak zmienia, bo każdy taki krok wysyła do mnie bardzo jasny sygnał. Ewa, ty się liczysz. I nagle zaczyna zmieniać się energia całego dnia. I wiesz, kiedy pojawia się we mnie taka cicha wdzięczność za te codzienne drobiazgi, zrozumiałam, że zrozumiałam też coś jeszcze, że ta zmiana, którą ja w sobie widzę, ona wcale nie wydarza się w jednej chwili. Ona jest jak oddech, jak fale. Przychodzi powoli, delikatnie i dopiero z czasem widzę, że zmieniła naprawdę dużo. Te drobne ruchy nie przewracają mojego życia do góry nogami. One je delikatnie przesuwają. O jeden, o dwa stopnie, ale za rok, za dwa stopnie robią się ogromną różnicą. I ja coraz mocniej widzę, że mój wewnętrzny sukces rodzi się właśnie z tych wyborów cichych, nieheroicznych, takich prawdziwych, takich moich. I tym chcę dzisiaj z Tobą się podzielić. Chcę zostawić Cię z moim odkryciem, że najbardziej boję się już niewielkich zmian. Najbardziej boję się zostawać tam, gdzie już czuję, że mi nie służy. Dziękuję Ci, że tu jesteś i słuchasz moich refleksji. A jeśli ten odcinek poruszył też coś w Tobie, będzie mi bardzo miło, jeśli zostaniesz tu na dłużej. Zasubskrybuj kanał i podaj ten odcinek dalej. Może trafi do kogoś, komu dzisiaj się przyda. A jeśli zechcesz postawić mi wirtualną kawę i wesprzeć powstawanie kolejnych odcinków, bardzo serdecznie zapraszam i z góry dziękuję. Link znajdziesz w opisie tego odcinka. A ja raz na jakiś czas z wdzięcznością wybiorę jedną spośród Was osób mnie wspierających i obdaruję ją jednym sercowym upominkiem. Z wdzięcznością Twoja Ewa.